Tematyka niskich podatków Cię interesuje? Koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, wciśnij dzwoneczek, aby być powiadomionym o najnowszych odcinkach i oszczędzaj na podatkach. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Składkę zdrowotną wyliczaną według zasad określonych w pakiecie ustaw pod tytułem Polski Ład liczymy już ponad dwanaście miesięcy według tych zasad. Pomimo upływu tak długiego okresu czasu nadal mamy wątpliwości, jak postępować w pewnych szczególnych sytuacjach. Jedną z tych sytuacji jest moment zlikwidowania działalności gospodarczej. No i tutaj mamy odmienny tryb postępowania w zależności od tego, w jaki sposób jesteśmy opodatkowani z naszej działalności. Przypominam, że pakiet Polski Ład do celów składki zdrowotnej podzielił przedsiębiorców, osoby prowadzące pozarolniczą działalność na cztery grupy. Karta podatkowa, ryczałt od przychodów, skala i linia i ostatnia grupa inni, a więc wspólnicy jednoosobowych spółek z o o, spółek komandytowych, yy, czy yy, twórcy i artyści. I jeżeli mówimy o tej grupie inni, albo karta podatkowa, albo ryczałtowiec, w tych trzech, dla tych trzech grup opodatkowania, zasady postępowania ze składką zdrowotną w przypadku likwidacji działalności w trakcie roku nic się nie zmieniło. Postępujemy dokładnie tak, jak to było w poprzednich, e, latach. Likwidujemy przykładowo, przyjmijmy z trzydziestym pierwszym październikiem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W listopadzie, do dwudziestego listopada rozliczamy się ze składki zdrowotnej pod tytułem październik, a więc dla ryczałtowca na podstawie sumy przychodów od stycznia do października dwa tysiące dwudziestego, a więc łącznie z miesiącem, który jest ostatnim miesiącem działalności. Dla karty podatkowej stała wysokość za każdy miesiąc, dla wspólnika spółki komandytowej stała wysokość przez wszystkie miesiące łącznie z październikiem. Więc tu problemów nie ma. Natomiast powstają wątpliwości dla tych osób, które są opodatkowane według skali lub według linii. Dlatego, że u nich składkę za dany miesiąc wylicza się na podstawie dochodu z poprzedniego miesiąca. A więc dwudziestego listopada, gdy liczymy składkę zdrowotną za ostatni miesiąc prowadzenia działalności, za październik, Wyliczamy ją na podstawie dochodu osiągniętego po wrześniu, poprzedni miesiąc, po wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego. No dobrze, to kiedy naliczymy składkę zdrowotną od dochodu po październiku? Czy w grudniu mamy składać dokumenty rozliczeniowe? Nie, bo w grudniu złożylibyśmy dokumenty rozliczeniowe za listopad, gdy już nie jesteśmy osobą prowadzącą pozarolniczą działalność. Nie składamy tych dokumentów. To znaczy co? Uda nam się nie zapłacić składki od dochodu za miesiąc październik? Oczywiście, że nam się nie uda, bo dochód za miesiąc październik będzie dochodem rocznym za dziesięć miesięcy prowadzenia działalności w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, od którego to dochodu w sumie rozliczymy się do dwudziestego maja w dokumentach rozliczeniowych pod tytułem kwiecień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Więc nic nam się tutaj nie uda. Musimy zapłacić składkę od całego dochodu, ale nie w kolejnym miesiącu po zakończeniu tej działalności, tylko w rozliczeniu rocznym. Nazywam się Dariusz Suchorowski i bardzo dziękuję za wysłuchanie mnie w tym temacie.